Tak, no muszę tak dygresję małą zrobić. No, następny podatek od nadmiarów zysków. Przecież to trzeba zmienić ustawę. Banki do, dochrapały się własnej ustawy i uprzywilejowanej pozycji na rynku.
Ale rozumiem, że pan wykorzystuje teraz czas na y, pytanie.
No ale ja rozumiem, co ja robię. Proszę mi nie zwracać uwagi.
Nie, nie, upewniam się.
Natomiast pytanie do pana Trzaskowskiego. Czy pana nie oburza y, y, sytuacja związana z Donaldem Tuskiem i wożeniem go w jakichś drugich klasach wtedy, kiedy cały świat bawi się w salonkach?
On ma jakąś totalną obsesję, znaczy nie koncentruje się pan na tym, co najważniejsze, tylko na jakichś obrazkach medialnych. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że do Kijowa pojechał premier Polski, premier Wielkiej Brytanii, prezydent Francji i kanclerz Niemiec po to, żeby jasno rozmawiać o perspektywach pokoju, pokazać, że nie da się tego zrobić bez Europy, że nie da się również odbudować Ukrainy bez Polski, że Polska powinna na tym korzystać. Rozmawiają z Trumpem i przekonują Trumpa, i właśnie tak Europa powinna działać pod polskim przywództwem, do tego, żeby wywarł wreszcie presję na Rosję, totalną presję na Rosję, a nie na Ukrainę. I dzięki temu rzeczywiście Trump przyznaje Polsce rację, przyznaje Europejczykom rację i dokładnie to robi. I to jest sednem tego wszystkiego, co się zdarzyło, a nie to, kto gdzie jak przyjechał do Kijowa. I traktujmy się poważnie. Bardzo dobrze, że Europa w tej sprawie mówi jednym głosem i jest wtedy traktowana po partnersku przez Trumpa, jest w stanie przekonać Trumpa do tego, żeby presja była na agresorze, a nie na ofierze agresji.
I teraz czas na ripostę Marka Jakubiaka.
Tak, tak, to jest takie zwykłe ściemnianie. Ja widziałem poniżonego pre, pre, premiera Rzeczypospolitej, który w jakimś wagonie towarowym jechał, a reszta bawiła się w salonce. To jest po pierwsze. Po drugie, to nie jest pierwszy raz. W Berlinie też się odbyło spotkanie, które podzieliło pieniądze, które pani Biejat chciała wydać na mieszkania. Rosyjskie pieniądze. I tam też nie było pana premiera Tuska.
Panie Karolu, o uczciwości znowu, bo ma pan ostatnią okazję, żeby pokazać uczciwość, dlatego że zadeklarował pan publicznie gotowość zwrotu blisko stu tysięcy złotych Muzeum drugiej wojny Światowej za wynajmowany od, przez pana ten apartament deluxe. Czy już pan to zrobił, oddał pan te pieniądze? Bo zostały dosłownie co, cztery dni do końca kampanii.
Panie wiceprzewodniczący, myślę, że to, co będziemy oglądali, to będą przeprosiny telewizji rządowej, telewizji publicznej za to, że napisała, że mieszkałem sto dni w apartamencie. Nie mogłem mieszkać sto dni w apartamencie, jeśli spędzałem Sylwestra w domu i mam z tego e, zdjęcia. Tymczasem wy zajmujecie się, pan i telewizja rządowa, rzeczami, których nie było, nieprawdą i fake newsami, które udowodnię i które udowadniam wciąż.
a nie zajmujecie się apartamentami dla nielegalnych migrantów, które buduje obecnie Polska, centrami integracji dla cudzoziemców. Szukacie tematów zastępczych w kwestiach mieszkań, apartamentów, książki wydanej, bo wszystko się wam sypie. Przez mieszkania pan przegra mieszka- e, wybory, a nie wygra wybory. Przez tego typu propagandę, którą widzimy w telewizji rządowej, przegracie te wybory, a nie je wygracie, bo operujecie nieprawdą i kłamstwami.
Panie Karolu, ja pana pytam o to, co pan robił, a pan przez cały czas ucieka w jakieś rozmowy o polityce. No sam pan deklarował, że zwróci pan pieniądze, więc ja się tylko pytam o pana deklarację. Niech pan po prostu to wszystkim wyjaśni, bo zostało za ten apartament, z którego pan korzystał.
Ale za co mam, ale za co mam zwrócić pieniądze? Ale pan ustalił, że ja tam byłem sto dni, jak ja byłem w tym czasie, panie wiceprzewodniczący, w zupełnie innych miejscach.
Ile pan był dni, tyle pan był dni. Niech pan, niech pan po prostu odda te pieniądze i mówimy o pana uczciwości, a pan zawsze ucieka do jakichś rozmów o polityce.
Na tym zakończyliśmy pierwszą rundę pytań wzajemnych.
Panie wiceprzewodniczący, mamy kierownika placówki w Waszyngtonie, który nazwał Donalda Trumpa niezrównoważonym. W Rzymie mamy ambasadora, który mówił, że Polska i Unia Europejska powinny płacić na Nord Stream, więc mam do pana pytanie, czy podpisałby pan nominację ambasadorom Klichowi i ambasadorowi w Rzymie Schnepfowi?
Panie Karolu, decyzje tego typu to ja będę podejmował, jak zostanę prezydentem R P i się wtedy będę dokładnie zastanawiał, kto powinien mieć nominację, a kto nie. Natomiast jeżeli chodzi o aktywną politykę wobec Trumpa, tak, taką trzeba dokładnie prowadzić. I trzeba przede wszystkim przedstawiać Trumpowi oraz przedstawiać republikanom naszą wizję naszego interesu. Trzeba jasno im mówić, że tylko dzięki naszej polityce Unia Europejska będzie mówiła naszym głosem i Amerykanie dokładnie tego chcą, a mianowicie większych inwestycji, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, dlatego że po prostu Europa musi wziąć na siebie większą odpowiedzialność. To jest dokładnie to, co Trumpa przekona do tego, żeby, żeby nas traktować po partnersku, a dzisiaj to jest absolutnie najważniejsze. Ja mam doświadczenie, kontakty z republikanami i będę się kierował, jeżeli będę podejmował decyzję a propos ambasadorów, właśnie tym, żeby wzmocnili moje doświadczenie, żeby pracowali nad tym, żeby nasze relacje były jak najbliższe i żeby nasze argumenty trafiały do Trumpa.
To świe- świetny pomysł. Może sam pan zostanie ambasadorem w Waszyngtonie, ja zostanę prezydentem, a pan Bogdan Klich wróci do Polski. Jeśli chodzi o pana Schnepfa, to łączy was chyba wsparcie dla Nord Stream dwa, więc pewnie na tej kanwie takiego wspólnego, wspólnego porozumienia pewnie podpisałby pan przewodniczący nominację.
Totalna bzdura. Totalna bzdura i kłamstwo a propos Nord Streamu. I świetnie pan o tym wie.
Czyli podpisałby pan wiceprzewodniczący dwie nominacje.
I świetnie pan o tym wie, że to bzdura i kłamstwo. Tak, ja mam pytanie do pani marszałek Biejat, dlatego że no, no, smuci mnie nawet, że, że lewica się ze sobą kłóci, bo ja bym szukał tego, co nas łączy. Ostatnim razem deklarowałem współpracę, jeżeli chodzi o mieszkalnictwo. Natomiast teraz myślę, że I panią i mnie nurtuje kwestia kryzysu w psychiatrii. Czy to jest tego typu temat, którym moglibyśmy się wspólnie zająć? Cokolwiek się wydarzy oczywiście w toku tej kampanii wyborczej.
Oczywiście moglibyśmy się nim wspólnie zająć pod warunkiem, że pan nie przestanie opowiadać bajki o tym, że obniżanie nakładów na ochronę zdrowia zwiększy konkurencyjność w ochronie zdrowia i poprawi jakość usług medycznych. Bo to jest jeden z pilnych kryzysów, którymi musimy się zająć. Kryzys dotykający i osoby dorosłe, i osoby młode. Kryzys wynikający z tego, że zapaść w psychiatrii, zwłaszcza w psychiatrii dzieci i młodzieży, jest porażająca i trwa od lat, jest wynikiem lat zaniedbań. Ale nie zrobimy nic, dopóki nie zwiększymy finansowania na ochronę zdrowia. A jeżeli będą, będzie pan dołączał się do chóru tych, którzy jak pan Szymon Hołownia wymyślają kolejne ulgi, kolejne dziury w tym budżecie po to, żeby robić pre- prezenty tuż przed wyborami dla jednej małej grupy przedsiębiorców, nie myśląc o konsekwencjach dla nas wszystkich, dla rodzin tych przedsiębiorców, dla pana rodziny, dla tych wszystkich dzieciaków, o których tutaj wszyscy tak się martwimy, to nie zabrniemy daleko. Więc przede wszystkim czyny, a nie słowa.
Czyny jak najbardziej, no bo właśnie w Warszawie cała sieć poradni, żeby radzić sobie z tym problemem. Również stypendia dla lekarzy, którzy wybierają taką specjalizację. No ja szukam tego, co nas łączy. Myślałem, że o tym będziemy mogli porozmawiać.
Ciekawe, za jakie pieniądze.
Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorców, takie było zobowiązanie Koalicji Obywatelskiej i po tych horrendalnych obciążeniach, które wprowadził pseudopolski Ład, trzeba im ulżyć. Ja się z tym zgadzam. Drodzy Państwo, te wybory są oczywiście o bezpieczeństwie, te wybory są o patriotyzmie gospodarczym, o równości szans, żeby każdy miał szansę dokładnie na takie same usługi publiczne, niezależnie od tego, gdzie się urodził, gdzie mieszka. Ale ostatnio ważne okazało się przypomnienie najważniejszych wartości, którymi powinniśmy się kierować. To solidarność, to empatia, to szacunek i otwarcie na innych. Na wszystkich, budowanie wspólnoty ze wszystkimi, którzy chcą rozmawiać o Polsce, no poza oczywiście tymi, którzy myślą tylko i wyłącznie o sobie, a nie o innych. I w tych ostatnich dniach okazało się, jak ważne są wartości takie jak po prostu zwykła ludzka uczciwość, jak przyzwoitość, jak bezinteresowność, dlatego że tak, trzeba pomagać innym, ale w sposób bezinteresowny, jak przejrzystość, ale przede wszystkim jak prawda. Dlatego że tej prawdy po prostu polityk nie może się obawiać. Prawda musi zwyciężyć i to jest dzisiaj najważniejsze. No i oczywiście na końcu to, o czym zawsze mówię i o czym nie możemy zapomnieć, a mianowicie nie bądźcie obojętni. Trzeba reagować, jeżeli dzieje się zło. Trzeba reagować, jeżeli słyszymy kłamstwo. I o tym są te wybory. Idźcie do tych wyborów, mobilizacja jest bardzo potrzebna, bo te wybory właśnie o tym są, o uczciwości. Proszę was wszystkich o głos. A to jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy. Proszę bardzo, panie Karolu. Niech pan przyjmie, przeczyta pan, przeczyta pan sobie i zobaczy pan, jak można się zachować w sposób uczciwy.
Łapówkę, łapówkę mi pan wręcza.